Dobra. Siema, tu Mikolike 222. W dzisiejszym odcinku widzicie, że jestem wykokszony. Nie widzicie, przepraszam. O, teraz widzicie. No widzicie, że jestem wykokszony i że mam kryształy. Bo co planuję zrobić? Odrodzić smoka. No i robimy to. Haha. Walczę ze smokiem drugi raz, ale żeby było bardziej hardkorowo, to walczę też z Witherem. Zobaczymy, co mi lepiej pójdzie, co mi gorzej pójdzie. Mogę to zestrzelić? No i zaczynamy walkę. Fuck, jak mi zadał. Teraz robię dziwną rzecz. Uwaga. Tworzę Withera i smoka. Robimy to. Okej. Okej. Sam do końca nie wiem, co się dzieje, ale coś złego się dzieje. Ja pierniczę. Niefortunne połączenie. Okej, co się dzieje? Mamy dwa bossy. Żrę koksa. Czemu ja? Pomocy. Czemu ja? Ja pierniczę. Wezmę sobie kilof. To jest niebezpiecznie.
Niebezpiecznie, ale ja lubię, jak jest niebezpiecznie. Co jest? Wither zniknął? Okej. Teraz zajmujemy się smokiem. Wither się mnie przestraszył, czy o co chodzi? A nie, jest Wither. Buduję sobie schron, żebym miał się gdzie schronić. Bo póki co jest mega niebezpiecznie. Widzę, że na Bedrock Edition Wither się automatycznie skupia na mnie. Oczywiście, że na mnie. Każdy leci na mnie. Totem nieśmiertelności mam. W każdym razie. Okej. Gdzie ten śmieć jest? Dostał lekko w ciry. Ja pierniczę. Szczerze, takie połączenie tylko próbowałem na trybie kreatywnym, na Javie i się gonili. On się teleportuje. Okej, nie jest najgorzej. Ma połowę dziad. Wow! Wow, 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 wow. Jakie lagi! Ale mu zadałem.
Ty, on nurkuje w tym. O! Wow. Wow, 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 Wither. Jest! Patrzcie! Mam mój Withera z głowy! Ja chyba zginę. Nie no, ile mi serc zostało. Wow! Mam Withera z głowy. Okej. Został nam tylko smok. Ale jak ja się bałem. Serio, ja myślałem, że ja pierdzielę. Jak on wyważył ten endstone w... Wow. O nie, ja nie mam żadnych tych zabezpieczeń. Ale przypał. Trzeba się zająć teraz smokiem. Pokonamy dwa bossy na odcinku? Nie wiem. Ja mam bardzo mało HP. Nie mam się czym leczyć. Okej. Mimo to kontynuujemy to. Ja pierdzielę. Nie, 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 nie. Nie, debilne endermany. Fuck. To za debilne endermany. Uniknij. Ja pierdzielę, zaraz zginę. Ale dobra, mamy jednego bossa z głowy. Pokonaliśmy Withera, ale nie mamy się czym leczyć. Został jeden kryształ chyba. I idziemy na smoka. Dobra, zginę. Dobra, zginęliśmy. Słuchajcie, idę po itemy, gramy jeszcze raz i idziemy go dopaść.
Kontynuujemy. Mam ze sobą tylko trzy koksy. Dobra, zużyłem, jak widzicie. Ale kontynuujemy. Znalazłem itemy. Jest. Udało się, że... Jestem dumny, że udało mi się pokonać Withera i częściowo zniszczyć kryształy smoku. Już po tobie. Fuck. Okej, no ze smokiem teraz easy, jak się mu rozwali kryształy. Możemy go z łuku trafić. A, strzała. Nie zebrałem strzały, czekajcie. Jednak nie wszystkie itemy zebrałem. Widerowa gwiazda! Czekajcie, gdzie zginąłem? Teraz kurde szukaj, nie? Gdzie zginąłem? Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj i nie zwlekaj. Cholerson, gdzie to było? Ej, gdzie to było? Tutaj chyba. Tak mi się wydaje, że tutaj. Zaraz zobaczymy. Dobra. Czekam na niego przy studni. Później znajdę itemy. Teraz nie ma czasu. Panie, teraz nie ma czasu. Chodź. Co jest? Cholera. Fuck! Co jest? Dobra, czekamy. Jest. No i teraz już zginiesz. Zadarcie ze mną grozi śmiercią! A jednak nie. Teraz nie zginiesz. Dobra.
No leć, no ile ja mam czekać? No leć, panie. Już? Nie. Tak, <laughs> już. Jeden koks mi został, ale w dupie to mam. Ja cię pokonam bez koksa. Ani mrumru koksa. Cię pokonam. Fuck. Ale leci kulka. O, zlagowało. Ale były lagi przy walce z Witherem. To był najbardziej stresujący moment. No fuck! No gdzie ja wpadłem? Ja pierdzielę. Skończmy ten film już. Już mi się nie chce. Już chcę pokonać smoka. Pokonałem Withera. W dupie mam, że się palę. Haha. Esa! Uuu, wygraliśmy. Po raz drugi. Ale wygraliśmy. <laughs> I co? Film był mega. Wskakuję do portalu. O, widzicie, troszeczkę tutaj się zmieniło. Fuck. Troszeczkę się tutaj zmieniło, jak widzicie. Troszeczkę powybuchałem sobie. No i tak. No i właśnie tak. Wrócę się jeszcze do tego endu. Rozumiesz, panie, żeby... A czekajcie. Chyba tych kryształów nie mogę tutaj użyć. Spróbujemy. Ale nie wydaje mi się. Oczywiście, że nie. Dobra. Tak albo siak. Tak albo siak. Kończymy to. W ogóle walczyłem bez hełmu. Także. Tak albo siak. Zabiję się o sufit. I kończę ten film. Do widzenia. Było mega.